Witam na kanale Silla Tarot. Za chwilę rozpoczniemy prognozę dla Koziorożca na październik 2019. Dzisiaj skorzystam z zupełnie innego rozkładu kart niż zawsze były. Taka będzie trochę nowość, urozmaicenie, żeby nie było w kółko to samo, bo jak jest w kółko to samo, to się już nudno robi. Więc tak dzisiaj będzie trochę inaczej. Dzisiaj będzie w ten sposób. O, i nawet ładnie się rozpoczyna ten październik. W ten sposobik będziemy rozkładać dzisiaj. I co nam się pokaże? No tak. Dwie siódemki tu mamy. Ładnie się zaczęło, ale potem te siódemki. No i tu jeszcze co mamy na koniec, tak. No może coś jeszcze będziemy dokładać, ale to później, to później. Ogólnie koziorożce mają bardzo ładne karty, z tym, że taki będzie jeden trochę tutaj trudniejszy moment w drugiej połowie października, ale to nie będzie nic strasznego, po prostu będzie taki jeden mały, trudny moment. Poza tym będą możliwości wyboru, możliwości, ale też konieczność wyboru, bo są aż dwie siódemki, które będą wymagały jakiegoś podjęcia jakiejś decyzji. Czy to będzie łatwa decyzja? To trudno przewidzieć w tej chwili, bo musimy zacząć od początku. Czyli zacznijmy tutaj od tych pięknych kart, które tu na początku się pojawiły. Tutaj mamy asa, czyli szansę, jakiś dobry początek dla propozycji finansowych, dla kariery zawodowej. Ogólnie dobre perspektywy zawodowe i finansowe. Możliwe jest też tutaj rozpoczęcie nowej działalności lub finansowanie nowych projektów, możliwe podjęcie nowej pracy albo założenie firmy, bo to też jest tutaj możliwe. No jeżeli ktoś planuje kupno domu lub mieszkania, to tu będzie ten potencjał, żeby tego dokonać. Nie, wiadomo, że nie każdy będzie kupował to mieszkanie, ale ten, kto planuje, ten, kto ma taki zamiar czy potrzebę, to tutaj ta możliwość się pojawia. Także tutaj się wystarczy otworzyć na możliwości, bo w zasadzie te możliwości to już tutaj się pojawiają na początek października. I to fajnie tu zapowiada, bo tu właściwie tych pozytywnych kart jest dosyć sporo.
Karta w ogóle obiecuje dobre widoki na przyszłość. Także awans. Jeżeli ktoś szuka pracy, to tutaj może znaleźć dobrą pracę, a jeżeli ktoś ma już pracę, to może dostać awans, czy jakąś nagrodę, czy jakąś premię. Tutaj bardzo ładnie to wygląda. I tutaj mamy wstępną realizację projektu, jakiegoś zamierzenia, jakieś zadowolenie tutaj mamy. Co jeszcze? To taki optymizm tutaj się pojawia. To tak może dotyczyć spraw zawodowych, ale nie tylko. Może tu być tworzenie firmy, czyli podobnie jak ten Asmonet. Możliwe tworzenie firmy lub budowa domu. Obydwie karty o tym mówią, czyli tu bardzo silny potencjał jest dla tych, którzy chcą budować firmę, dla tych, którzy chcą budować dom lub kupić mieszkanie. Bardzo dobry tutaj jest czas na to. Także dobre perspektywy dla związku. To też dodajmy, tym bardziej, że mamy tutaj w centrum Króla Pucharów. Także dla związku też bardzo dobre perspektywy. To w sumie te karty wyjątkowo ładnie się tu ułożyły. Dużo jest takich pozytywów. Kolejna karta mówi o jakimś świętowaniu, ale takim zasłużonym świętowaniu. Coś tu będziemy świętować. Coś tutaj będziemy się cieszyć z czegoś. Może czas wesela, może jakaś uroczystość rodzinna, może takie świętowanie jakiegoś sukcesu w pracy być. Mówi ta karta też o pewnej stabilizacji, o takim szczęśliwym, spokojnym czasie, o wypoczynku po okresie wytężonej pracy. Co jeszcze? Jest to też zapowiedź dobrobytu i szczęścia rodzinnego. Szczęścia małżeńskiego też. Tutaj Król Pucharów też by to potwierdzał. Tą zapowiedź szczęścia małżeńskiego. No i znowu zakończenie budowy domu. <laughs> Aż trzy karty o tym, ale to niesamowite jest normalnie. Aż trzy karty mówią o budowie domu. Także tu dosyć ciekawie to wygląda dla koziorożca naprawdę. Czyli zarówno jeżeli ktoś buduje dom albo buduje związek, jakieś szczęście rodzinne chce sobie zbudować, to tutaj aż cztery potencjały już wyskoczyły, już na samym początku są te trzy i tutaj jeszcze ten Król Pucharów, który dobrze wróży związkowi, bo to jest osoba kochająca. Także fajnie. I co jeszcze? Karta to oznacza również pozytywne rezultaty działań na polu zawodowym i finansowym. Dobre oferty pracy też. No tu też no cały czas to się ciągnie tutaj ta dobra passa. I mówimy jeszcze w tej chwili tutaj o pierwszej połowie października, co prawda. Nie wiemy jeszcze, co tam dalej będzie, bo tam, jak mówiłam wcześniej, jakiś impas się pokazał. Ale na razie tu mamy bardzo ładnie, jakieś dobre kontakty biznesowe mogą być.
No ale tutaj trzeba będzie dokonać jakiegoś wyboru już tak pod koniec pierwszej połowy października jakiegoś wyboru trzeba będzie dokonać. Jakieś rozstajne drogi się pojawią przed nami. To znaczy, że trzeba będzie coś wybrać. To nie tak, że może będziemy chcieli, może nam się zachce, tylko będziemy musieli raczej wybrać coś. Jakaś będzie taka potrzeba. Jakaś nastąpi tutaj zmiana, także warto słuchać podpowiedzi intuicji. Jest w tej karcie też jakieś oczekiwanie na coś, dlatego warto by było nauczyć się cierpliwości przy okazji, bo każde wydarzenie jest lekcją, każda sytuacja jest lekcją, więc jeżeli tu jest oczekiwanie, to to oczekiwanie uczy nas cierpliwości. I jak sobie tą lekcję odrobimy, to już nie będziemy musieli dłużej oczekiwać. <coughs> Przepraszam. Także zmianę wprowadzamy tutaj przez wybór. Będzie tutaj jakaś zmiana. Ta zmiana będzie wymagała, ale my tutaj jakiś ewidentnie będziemy mieli problem z podjęciem tej decyzji. Będziemy mieli problem. Tutaj jest wymagane podjęcie decyzji, a my nie chcemy tej decyzji podjąć lub nie możemy, może nie potrafimy, bo czegoś nie mamy wszystkich danych, żeby podjąć decyzję. Czegoś nie wiemy, czegoś nie widzimy, czegoś nie wiemy i jest nam tutaj trudno podjąć jakąś decyzję. Mówię już to teraz o drugiej połowie października. Trzeba będzie się przyjrzeć okolicznościom sytuacji, faktom i wtedy dopiero będziemy mogli wyjść z tego marazmu, bo taki chwilowy marazm tutaj się pojawia. I tu znowu wymagany jest wybór. Nadal jest wymagany wybór. Kolejna siódemka. Tam była siódemka, tu siódemka. No, trudny wybór. Trudny. Ale należy wybrać to, co się kocha. I tutaj Król Pucharów potwierdza. W tym przypadku należy ewidentnie wybrać to, co się kocha. Czyli słuchać podpowiedzi serca. Mimo że ja jestem zwolennikiem słuchania zarówno serca, jak i rozumu, rozsądku, tak tutaj Król Pucharów podpowiada, jak i ta siódemka też tutaj zdaje się wskazywać na to, żeby słuchać podpowiedzi serca. Jest w tej karcie też ogromna kreatywność, wielki talent, wielka aktywność, czyli jakaś zwiększona aktywność, prawdopodobnie umysłowa może być. Coś tam będziesz tworzyć, coś będziesz tworzyć z zamiłowaniem, bo o zamiłowaniu też tu mówią karty. Czyli jeżeli będziesz pytać o jakieś takie sprawy zawodowe, to tu będzie tworzenie z zamiłowaniem i tego dobrze by było się trzymać, bo tworzenie z zamiłowaniem właśnie powoduje satysfakcję i powoduje też sukcesy.
Także wybór tu będzie jakiś duży, ale będzie powodował jakieś konsekwencje, dlatego właśnie warto kierować się, no w tym przypadku akurat sercem. Tak jak w tych sprawach takich niektórych związanych z rozstrzyganiem sporu czy czegoś, lepiej kierować się rozsądkiem, rozumem i spokojem, tak tutaj, no spokojem oczywiście tutaj też, ale przede wszystkim słuchać podpowiedzi serca. No do tego, no tak, bo tutaj Król Pucharów jest ewidentnie tutaj emocjonalny i kochający, i wspierający, czyli może być to osoba, która Ciebie tutaj wesprze, a możesz to być Ty sam, który kierujesz się właśnie sercem. Ale jeszcze dodamy kartę, żeby tu może coś więcej się dowiedzieć. Tu znowu puchary mamy, czyli tutaj znowu emocje, ale to są bardzo fajne emocje, bo to jest jakiś szczęśliwy czas tutaj się zapowiada. Szczęśliwy czas, jakiś czas wesela, jakieś szczęśliwe wydarzenie. To może być wydarzenie takie rodzinne, mogą być narodziny dziecka na przykład, może być to wesele jakiś, albo jakiś, co jeszcze, jakiś sukces, świętowanie jakiegoś sukcesu to może też być. Może też być powrót do zdrowia w tej karcie, bo jeżeli ktoś ma taką sytuację, że ma jakieś, cierpi na jakieś schorzenia, tutaj poprawa zdrowia jest w tej karcie. Ukojenie ran, zarówno takich duchowych, jak i takich właśnie fizycznych dolegliwości. Także bardzo optymistycznie tutaj się kończy to wszystko. Zresztą bardzo dużo kart optymistycznych tu było. No z tym budowaniem domu to mnie naprawdę zaskoczyło, bo aż 3 karty mówiły. No ale to nie znaczy, że wszystkie koziorożce będą budować domy, no bo to w takie coś to już nie ma co wierzyć, nie? Więc dużo jest pozytywnych tutaj rzeczy. Jest przede wszystkim szansa na coś nowego. Nie tylko na dom, nie tylko. To mogą być nowości zawodowe, mogą być nowości uczuciowe, bo tu są uczuciowe sprawy też przedstawione, czyli albo ty kochasz kogoś, albo ktoś ciebie, albo <laughs> razem się kochacie, bo tutaj karta taka też takiej radości, takiego szczęścia się pojawiła, więc tak pozytywnie widzę tutaj bardzo. Mimo że tak mało tych obrazków, wydaje się, że to takie nie wiadomo co. Bardzo mało takich ilustracji żywych, takich, które by tutaj człowiekowi serce radowały. No nie, słoneczko się nie pokazało, ale jest dużo, dużo radości tutaj. Także życzę, żeby ta radość się urzeczywistniła jak najlepiej w tym październiku. No i do usłyszenia.